Rok temu organizowaliśmy naszą pierwszą wycieczkę po Norwegii. Ekipa była cudowna i to dało nam kopa na dalsze wyprawy z ludźmi. Minęła zima i nadeszło lato oraz czas na nową wyprawę. Mieliśmy zaplanowaną trasę, atrakcje, ale doprawdy nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać. Proponując obcym przecież ludziom kamperowy survival po Norwegii. Jedyny kemping na trasie nie gwarantował przecież luksusów, a na drogach zdarzały się ostre podjazdy, mocne parkowania, wyciągania z rowów. Były alpejskie wspinaczki, nocowanie w górach i zdobywanie szczytów, czasem nawet własnych, cmentarzystka aut i wjazd gondolą prosto w chmury. No dobra, ale wystarczy tego pudrowania. Czas ujawnić prawdę.
Jest lampa do Volvo? Jest, lewa tylna lampa. Wszyscy mają to, co zapisali, że chcą.
Słuchajcie, właśnie odebraliśmy upominki od naszych partnerów wyprawy, czyli Dom Volvo w Warszawie i T T Line. Zrobiliśmy sobie zdjęcia i będziemy teraz pakować się w samochody i wjeżdżamy na prom. Słuchajcie, zaczęło się. Zaraz wjeżdżamy na prom.
Noc na promie T T Line była bardzo krótka, ale jakże w komfortowych warunkach. Pierwszym przystankiem był Göteborg. Na zaproszenie naszego partnera wyprawy Dom Volvo w Warszawie odwiedziliśmy World of Volvo, by nakarmić zmysły. Interaktywne doświadczenia w przepięknych wnętrzach budynku i muzeum z kultowymi pojazdami, które ukształtowały współczesne Volvo, było fascynującą podróżą z przeszłości w przyszłość. Panowie za to na ogromnym placu zabaw bawili się wyśmienicie.
Słuchajcie, my już dojechaliśmy do granicy. Teraz idziemy przywitać Norwegię na przepięknym moście. Zobaczcie, już wszyscy przygotowani, spakowani, więc lecimy. Trochę pogoda nie rozpieszcza, ale Norwegia taka kapryśna jest. Wiecie, jakie wycieczki się najlepiej zapamiętuje? Takie, w których jest albo gorąco, albo jest zrąbana pogoda i non-stop leje. Także na pewno zapamiętają to przejście graniczne.
No słuchajcie, my już dojechaliśmy do Oslo. Jutro mamy dzień zwiedzania Oslo. Teraz każdy stoi, rozmawia i przygotowujemy się do jutrzejszego podboju Oslo. Witajcie. Dzisiejszy poranek bardzo zaczął się nieprzyjemnie. A dlaczego? To zaraz Wam pokażę. O kur... Właśnie, dostaliśmy żółte bileciki, słuchajcie, i zaczynamy zwiedzać Oslo. Przestawiliśmy nasze samochody na inny parking, żeby sytuacja się nie powtórzyła. Dojechaliśmy metrem do centrum i teraz z całą grupą idziemy do króla.
Nie ma jednego powodu, by odwiedzić Oslo. Jest ich tysiące. Zaczęliśmy zwiedzanie spacerem po Karl Johans Gate, głównej reprezentacyjnej ulicy Oslo, pełnej zabytków i historii, mijając budynki Teatru Narodowego, Parlamentu, Uniwersytetu, prosto pod otoczony parkiem Pałac Królewski obecnych monarchów, który jest obowiązkowym punktem każdej wizyty w stolicy Oslo. Spacer po parku Vigelanda wzbudził naprawdę spore emocje, nie tylko miłośnikom kamiennych rzeźb i sztuki.
Idziemy na złamanie karku. Na Aker Brygge wysiadamy. Uwaga na portfele!
Wchodzę, uwaga na portfele!
Aga, ja nie chcę iść do tej galerii.
Nie, no powiem wam, że... Jakiej galerii chcecie iść?
Do tej. Więc nie jest tak źle, nie?
No.
Zobaczymy, co zjemy. Słuchajcie, trafiliśmy do restauracji, zaraz zobaczymy, ile to wszystko kosztuje w samym centrum Oslo. sto pięćdziesiąt złotych hamburger, więc nie, odpuszczamy. Tak drogo to my nie będziemy tutaj jeść.
Nowoczesna część Oslo, Bjørvika, Barkode, Wenecja Północy, Surenga czy Aker Brygge była pełna zaskakujących budowli, dzieł sztuki art i Muncha oraz ikony kultury lodowej opery Oslo. Podobało nam się bardzo wszystkim.
Gdzie jest Aga? Wchodzimy, wchodzimy. Nie ma jak all inclusive wakacje, które organizujesz sobie sam. Wszyscy w komplecie?
Następnie przepłynęliśmy promem na wyspę Bygdøy. Poczuć się jak zdobywcy biegunów i chwyciliśmy za stery łodzi polarnej Fram, by wyruszyć z polarnikami do zimnej Arktyki.
No i tak, Muzeum Fram zaliczone, było przepięknie, przenieśliśmy się w czasie. Zaraz wsiadamy na prom, który nas zawiezie z powrotem. Słuchajcie, i tym hot dogiem i bardzo dużą parówką, której zakupiliśmy w sklepie siedem eleven, kończymy zwiedzanie Oslo. Wracamy do kamperków i jedziemy dalej tworzyć historię. Dzień dobry, witam w nowy dzień. Jest, jest to nasz trzeci dzień wyprawy. Wczoraj z deszczowego Oslo żeśmy odjechali troszeczkę dalej, a dzisiaj piękna pogoda. Dzień przywitał nas pięknym słoneczkiem. Wczoraj przyjechaliśmy z Oslo i, pojecha- i poszliśmy grzecznie spać, a dzisiaj będziemy jechać w stronę Lillehammer. Trochę dzisiaj przed nami serpentyn. Żeby tylko pogoda dopisała, to może bąbel polata. Lecimy. Słuchajcie, my zaliczamy pierwszy serwis. Zobaczcie, zaraz wam pokażę, jak to rozwiązujemy przy dużej ilości kamperów. Kolega akurat ma tutaj taką, e, taki rozgałęźnik. Jedziemy na dwa węże, także szybko, sprawnie robimy serwis i lecimy dalej. <laughs> Grupa jest tak zorganizowana, że w przeciągu czterdziestu minut ogarnęliśmy osiem kamperów. Słuchajcie, dojechaliśmy w następne przepiękne miejsce. Będziemy teraz wchodzić na viewpoint, z którego rozpościera się przepiękny widok na Snøhettę. Chodźcie z nami.
Krótki trekking do budynku Snøhetta rekompensuje kawa w doborowym towarzystwie, przy kominku i w jakże pięknych okolicznościach przyrody. To pamiątka na lata i miło spędzony czas.
Witam w kolejny dzień wyprawy. Słuchajcie, wczoraj byliśmy na viewpoincie Snøhetta. Mieliśmy dojechać do åndalsnes, ale nie dojechaliśmy tylko dlatego, że sprawdziłem drogi, jak wyglądają i tak naprawdę mamy dwie, e, dwie przebudowy na drodze, więc droga do åndalsnes by się wydłużyła, byśmy trafili późno w nocy, więc postanowiliśmy spać w górach Dovre na płaskowyżu. Więc słuchajcie, dzisiaj pakujemy się dalej, atakujemy åndalsnes i wchodzimy na mega szczyt.
I'm gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. Mm. I'm gonna let the sun shine in today. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are
Dojechaliśmy do Trollveggen. Co mam więcej powiedzieć wam? No sztos, sztos, jeszcze raz sztos. Jeszcze dzisiaj mamy małą wspinaczkę. Na razie robimy małą przerwę na kawkę i zjemy coś przed wyruszeniem w góry. My już dojechaliśmy do åndalsnes. Dobra, wspinamy się na górę powoli.
Pierwsza wspólna, prawdziwie stroma wspinaczka na platformę Romsdalen rampestreken była niezapomnianą przygodą z mnóstwem pięknych widoków i jazdą gondolą w samych chmurach. Następnie rejs promem, by dotrzeć do drogi Ocean Road, która przywitała nas słońcem, bezchmurnym niebem i ofiarowała bezcenne wspomnienia. Droga atlantycka okazała się naszą drogą, taką, która choć krótka, podobała się wszystkim. Piękny wieczór nad Atlantykiem to prawdziwe uwieńczenie dnia. Była biesiada, poczęstunek norweskich specjałów i mnóstwo niezapomnianych chwil ze wspaniałymi ludźmi.
My już dojechaliśmy na drogę atlantycką i dzisiaj będziemy tutaj spać. Jutro będziemy atakować Trollstigen, ale zobaczymy, jaka będzie pogoda. Jak na razie, słuchajcie, zobaczcie, no jest przepięknie, pogoda dopisała, siedzieliśmy sobie u góry, teraz łowimy rybki. Eleganckie.
Co?
Powiem ci, że ładna ta makrelka.
Nie no, ta makrela to jest przepiękna, duża.
No. Zaraz odpalę drona i zobaczymy, jak to wygląda w tym, w tym świetle. Witam w kolejny Witam w kolejny dzień wyprawy kamperowej z, kamperowej z NordSide Blog. Właśnie zjechaliśmy z Atlantyckiej z samego rana. Zaraz będziemy wracać, żeby filmować nasze samochody, jak przejeżdżają przez ten słynny most. Przed wyjazdem zajechaliśmy na stację dotankować gaz, gdzie jest stacja na samym rogu. Jedziecie troszeczkę dalej, możecie znaleźć ją na Park for Night. Możecie napełnić po, polską butlę. Tutaj jest pan, który napełnia butlę, ale też można zatankować samochód lub wymienić butlę w automacie, jeśli używacie norweskiego podłączenia. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, zaraz Wam pokażę, jeśli chodzi o tankowanie gazu. Jeżeli będziecie mieli, zalogujecie się i ściągniecie sobie tą aplikację, będziecie zalogowani, podejdziecie do takiego automatu, włączycie swoją pozycję i automatycznie automat wykryje, że jesteście blisko tego automatu i macie zniżkę dwie korony trzydzieści sześć ore na litrze, jak będziecie mieli tą aplikację. Więc pamiętajcie, tanie tankowanie gazu. Słuchajcie, mamy to. Atlantycka, bezwietrznie, słoneczko świeci, tylko podziwiać. Niesamowicie jest.
Ale nie byłoby tak cudnych ujęć, gdyby nie nasz zespół i ich zaangażowanie, chęć współpracy oraz siła, jaką daje grupa. Jesteście wielcy. Dziękujemy Wam bardzo.
구원이 돼줘.
A my zapraszamy na kolejny odcinek już wkrótce.